Hi.
Hi. Hi.
Hi.
So we ate, uh, what we ate, uh, what was that? Chapati.
नहीं, samosa.
Samosa.
Cha ah, sam
Samosa.
Samosa.
ah, chapati, samosa. <laughs> Samosa, and the second one, what, what was that?
Samosa.
This, uh, I was eating this.
Bhaji vada.
Ah, okay.
Bhaji vada.
<laughs> And chili. Chili.
Chili.
Ji.
Chili was too strong for me. <laughs> Uh, so you, you as a family, you are going, you are living in Raipur.
Raipur. I'm living. I'm from living Raipur and going to uh, Balaji Temple.
Mm.
Tirupati.
Mm.
When?
Right.
Yeah.
We went.
Kids are going, they are going to English school, yeah? Yeah? You, that, that's why.
In Delhi World Public
Delhi World Public School.
Yeah.
In Raipur.
Yeah. So, good English here. Thanks. Cześć, to Pomarańczowy Kruk, sadzonkersi kropka p l, las drzewa i szczęśliwe życie, no i Indie. E, przemieszczam się na południe. Dzisiaj podróż z Balaghat, e, przez Raipur, przez Gondię, przed, potem przez Raipur, e, do miejscowości Jagdalpur, gdzie będę zamierzam spędzić trzy noce i zwiedzać tam wodospady, popatrzeć, jak wygląda taka, e, typowa, może taka dzika natura indyjska. E, no i w tym filmiku chciałbym tutaj pokazać, jak wygląda, e, tutaj trzy godziny e, jadę pociągiem. Niektórzy jadą tym pociągiem kilkanaście godzin. Tak jak tutaj ta rodzina, e, z którą na początku widzieliście, rozmawiałem sobie i zjedliśmy chapati, chapati, nie chapati, tylko... A, chyba tak, już mi się miesza. Em, także w Indiach są cztery klasy pociągów, takich kuszetkowych. Jest, y, klasa pierwsza, druga, trzecia i to jest właśnie ta trzecia. E, no i są jeszcze, e, tak zwane sleepery. Sleeper się różni od tej trzeciej tylko tym, że tutaj jest, em, air conditioning, klimatyzacja. No, e, także szerokość łóżka jest taka. E, tutaj są prześcieradełka dostępne. Takie prześcieradło jedno i drugie. Jedno, żeby narzucić na siebie, drugie pod. E, oczywiście poszewka na poduszkę i koc. I tutaj właśnie pode mną ktoś śpi. Tu są, zobaczyć jak to wygląda tam dalej. Tutaj po jednej stronie dwa łóżka, tam po drugiej stronie cztery. Tak to mniej więcej wygląda.
Także pozytywnie. Muszę powiedzieć, że na przykład e, zarezerwowałem się sobie, dzisiaj jest trzynasty dzień lutego, jedenastego, czyli dwa dni temu rezerwowałem bilet na, przez internet na Bang-, Bangalore Kochi. No i właściwie te pociągi są tak często, często są tak obłożone, że wszystko jest, czy ta pierwsza, czy druga, czy trzecia klasa, czy sleeper, wszystko na liście oczekującej, także drugą sobie tam kupiłem, jestem na czterdziestym pierwszym miejscu, słuchajcie, ale myślę właśnie dwa tygodnie, no to powi-, powinno, e, jak to wygląda, że powinienem dostać to miejsce. Można sprawdzać historyczne trendy, jak to wyglądało, ktoś rezerwował, e, ten sam pociąg o tej samej nazwie kiedyś, em, to można w aplikacji patrzeć, czy dostał to miejsce, czy nie dostał. E, no to na podstawie tego można wywnioskować, jakie są szanse. Też automatycznie system pokazuje, czy jest pięćdziesiąt sześć procent, czy osiemdziesiąt procent na dostanie, e, tego biletu. No mi się do tej pory, czy rok temu, czy teraz, to zawsze udawało. Ciekawi mnie, co, co się stanie wtedy, jak mi się nie uda. Nie wiem, będę chyba podróżował autostopem wtedy, bo już mo-, mogę mieć nocleg wykupiony gdzieś tam na miejscu, a nie mam biletu, żeby dojechać. No, także taka sytuacja. Pozdro!